Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj oficjalnie prezentujemy Państwu listę Konfederacji, listę w najbliższych wyborach pierwszych trzech nazwisk. Jak Państwo widzicie na tablicy już te nazwiska są ujawnione. Ja mam ten zaszczyt reprezentować Konfederację na pierwszym miejscu jako lider listy lubelskiej i przede wszystkim reprezentować program Konfederacji, który trzymam w ręku. Program, który nazwaliśmy Konstytucją Wolności. Ten program, Szanowni Państwo, jest prezentowany Polakom od kilku tygodni. Ten program będzie wdrażany w formule oczywiście ogólnopolskiej, ale ten program również ma w swoich zapisach odniesienie do problemów lubelskich, których nie zamierzam oczywiście bagatelizować, wręcz przeciwnie, jako działacz, jako polityk samorządowy od kilku już lat, dwóch kadencji, zamierzam wykorzystywać te informacje, które od Państwa, od mieszkańców jako samorządowiec każdego dnia otrzymuję. Rozmowy z Państwem w ramach rozmów samorządowych. Moje drzwi gabinetu są otwarte, jak mieszkańcy Świdnika, powiatu świdnickiego, ale również całej Lubelszczyzny wiedzą. Rozmawiamy na te tematy przyziemne, na te tematy, które Państwu najbardziej dokuczają, Państwa najbardziej interesują. I z tego miejsca dzisiaj chciałbym zadeklarować, że tych najmniejszych, tych najbardziej jednocześnie dla Państwa interesujących tematów nie odpuszczę i będę walczył o Państwa sprawy, jeśli Państwo zaufacie mi i najprawdopodobniej w październiku oddacie głos na moje miejsce, na moje nazwisko na liście Konfederacji na miejscu pierwszym. Proszę Państwa, Konfederacja prezentuje program dosyć prosty. On co prawda tutaj zawiera ponad 100 stron, ale te główne nasze przekazy kierujemy w kierunku gospodarki. Chcemy niskich i prostych podatków. Chcemy uproszczenia procedury ZUS-owskiej, czyli dobrowolnego ZUS-u dla przedsiębiorców. Chcemy zapisać do polskiej konstytucji ochronę polskiej gotówki. To te najważniejsze kwestie, którymi w tej chwili interesują się Polacy i którymi my będziemy interesować się w najbliższej kadencji Sejmu. Proszę Państwa, trzeba powiedzieć wreszcie dość. Dość tej drożyźnie, dość inflacji, która w tej chwili poniekąd można powiedzieć, że spada, ale co z tego, jeśli ceny na półkach sklepowych utrzymują się, bo tak działa polski rząd i mamy dość, myślę, że i Państwo, tego duopolu władzy PO, PiSu, tej zmiany od kilkunastu lat, 18 lat, tej władzy okrągłostołowej tak zwanej, dość tej bandy czworga, dość rządów, które nas łupią w podatkach każdego dnia, każdego miesiąca i każdego tak naprawdę roku. Chcemy niskich, prostych podatków, tak aby państwa zarobione, ciężko zarobione pieniądze zostawały w państwa kieszenach, a nie w podatkach, a potem prowizorycznie były one oddawane w jakichś programach socjalnych, na które się tak naprawdę nie zgadzamy, bo wiemy o tym doskonale, że jeśli państwu z podatków zabierzemy 100 zł, to państwo odda państwu w tych programach socjalnych około 50% tylko, czyli 50 zł na tym przykładzie. Mamy dość programów socjalnych, tego socjalizmu, który nas otacza. Chcemy wprowadzić w Polsce normalność, chcemy przede wszystkim oddać państwu Polskę, w państwa ręce i to jest możliwe. Jest możliwa ta normalność, o tym mówimy od lat konsekwentnie i państwo również to zauważacie. Widzą to Polacy, około 15% poparcia w tej chwili dla Konfederacji. To jest siła, której już nie powstrzymają, a próbują powstrzymać. To jest siła, która wprowadzi na tą chwilę kilkudziesięciu posłów, ponad 60, a z Lubelszczyzny być może nawet 3 posłów. To jest siła, która będzie decydować o tym, jak będzie wyglądała Polska po najbliższych wyborach. Proszę Państwa, dzisiaj o programie więcej nie będę mówił. Będziemy Państwa zapraszać na kolejne konferencje prasowe, podczas których będziemy prezentować kolejne punkty programowe, również te, które dotyczą bezpośrednio Lubelszczyzny. Zapraszam wszystkich do współpracy, jestem otwarty na Państwa sugestie, na Państwa uwagi, również w tej zbliżającej się kampanii wyborczej. Dziękuję bardzo.